Cześć, witam was, to jestem ja, Gracjan. Ale piękna aleja jest tutaj, jesienna, w deszczu tonie. Leje dzisiaj strasznie, ale jest super przyjemnie. Pozdrawiam wszystkich z pięknej alei jesiennej. Pozdrawiam i na razie. Cześć! Jesienią, jesienią fajnie jest. Jesienią, jesienią cudownie jest. Jesień, jesień piękna, kolorowa jesień. Jesienią, jesienią fajnie jest na takiej fajnej alei. O tak.